Dobra, linia Fortuna, przestawianie z bułki ciętej na pchełkę. Jedziemy. Załączamy maszynę. Dobra. Podnosimy do góry. Tak. Taśma idzie do przodu. Widać, korytka są do góry podniesione. Wyprostowujemy całą taśmę. To by było tyle. Chwila. Jeszcze raz. Cyryk, tak? Pierw naciskamy.
Zurück.
I rund dirken. I idzie. Dobra. Teraz przestawiamy tutaj na pięć rzędów. Z czterech na pięć. Cięta idzie na cztery. Pchełka idzie na pięć. Waga. Dobrze. Dobrze. Teraz tutaj ważne, które się świecą. <clears throat> Jeden rząd przycięty jest zablokowany. Teraz musimy go odblokować. Lecimy. Odblokowanie piątego rzędu w dzielarce. Czyścimy. Wszystkie czujniki muszą być czyste. Czujnik ciasta tutaj mamy. Czyli ta szybka musi być czysta, musi widzieć się z tamtym czarnym konektorem. Inaczej nie będzie nam podawało ciasta. Tu mamy też zatkane. I zmieniamy prasę na pięć rzędów. <clears throat> Tutaj nie trzeba bardziej.
Nie, to tak jest.
Aha. Dobra, mamy zmienione na pięć rzędów. I w tej konfiguracji mamy pięć rzędów rozstawione i już idzie cięta. Włącz dzielarkę guzikiem Ein, czyli pierwszy włączamy tam.
Tam.
Dobra, czyli jeszcze raz zastopujmy. Dzielarkę zastopujemy. I teraz tutaj Też ausem zastopujemy. Dobra. W razie czego jak ktoś wciśnie zurück, to się wyłączy. Trzeba nacisnąć tutaj i wtedy ein. Dzielarka, start. Podaję bułkę. Bułeczka sobie jedzie tędy, tędy. Taśmy, tak jak widać, muszą być razem połączone. Nie można za daleko, żeby jedna na drugą nie wchodziła. I tak jak widać, tutaj idzie. I tu już na dół i zrzuca na blachy.